Dzisiaj przygotowałem dla Was odkrycia z okolicy Polski, z czego jedno jest największym tego typu odkryciem dotyczącym Słowian w tamtym rejonie. W dalszej części odcinka wspomnę krótko na temat innego odkrycia, ale już w naszym kraju. Cześć! Witam Was w kolejnym odcinku na kanale Ciekawostki i Inne Dziwy. Dzisiaj chciałbym Wam opowiedzieć o ciekawym odkryciu związanym ze Słowianami, które miało miejsce w Niemczech na terenie Meklemburgii, czyli Pomorza Przedniego. Tamtejsi archeolodzy znaleźli słowiańskie skarby z różnych epok, które świadczą o bogatej i zróżnicowanej kulturze naszych przodków. Landesamt für Kultur und Denkmalpflege, czyli Urząd Kultury i Ochrony Zabytków, zaprezentował trzy wyjątkowe znaleziska, które zostały odkryte w zeszłym roku przez wolontariuszy, którzy zajmowali się ochroną zabytków archeologicznych. Minister kultury, czyli Bettina Martin, podkreślała pracę aż ponad 250 wolontariuszy w dziedzinie ochrony zabytków.
Ich zaangażowanie pozwoliło na odkrycie trzech wyjątkowych skarbów, które teraz poddajemy analizie.
Te wszystkie artefakty czekały aż rok na dobre wiatry, żeby je przebadać, czy po prostu najpierw woleli przekontrolować cały teren i być może jeszcze znaleźć kolejne artefakty? Co o tym sądzicie?
Pierwszym znaleziskiem jest 7 mieczy z epoki brązu, które zostały znalezione w kawałkach pod Mirow. Mówimy, że prawdopodobnie były one złożone w ofierze w bagnistej dolinie, ponieważ nie nadawały się do walki. Pokazujemy, jak zostały odtworzone z fragmentów i jak wyglądają teraz. Podkreślamy, że są to jedne z najstarszych i najpiękniejszych mieczy z epoki brązu w Europie.
Analiza archeologiczna wskazuje, że miecze te datowane są na około 3000 lat. Archeolodzy, tak jak już było wspomniane, sądzą, że prawdopodobnie pierwotnie były one złożone w ofierze lub w ramach jakiegoś rytuału. Można przypuszczać, że wypłynęły na powierzchnię jakiś czas temu w wyniku suszy i w oświadczeniu napisano, że
Wolontariusze skrupulatnie odnaleźli poszczególne fragmenty, dzięki czemu miecze udało się niemal całkowicie złożyć.
prace renowacyjne przeprowadzono wspólnie ze specjalistą z Państwowego Instytutu Archeologii. Ponoć takie depozyty cennych przedmiotów nie są niczym niezwykłym. Jednak aż tak wielu mieczy z epoki brązu nigdy nie odkryto w jednym miejscu w Meklemburgii. Warto jeszcze dodać, że miecze te są wyjątkowe z kilku powodów.
Po pierwsze, są to najstarsze miecze z epoki brązu znalezione w Niemczech. Po drugie, są to jedne z najlepiej zachowanych mieczy z tego okresu. Po trzecie, ich pochodzenie nie jest do końca jasne. Przypuszcza się, że mogły należeć do plemion celtyckich lub germańskich, które zamieszkiwały te tereny w epoce brązu.
To oczywiście takie zachodnie widzimisię. Kolejnym skarbem jest około 6000 srebrnych monet, które pochodzą z okresu słowiańskiego, czyli od VI do XII wieku naszej ery.
Zostały one znalezione pod ziemią w pobliżu kościoła w Waren.
Mówimy, że są to monety z czasów króla Bolesława Chrobrego i jego syna Mieszka II, które trafiły do Niemiec w wyniku handlu i wojen. Podkreślamy, że są to największe i najważniejsze znalezisko monet polskich w Niemczech.
Monety pochodzą ponoć głównie z Niemiec zachodnich i regionu Miśni Górnych Łużyc. Około 10% pochodzi z Anglii, Danii, a nawet z Czech i Węgier. Archeolodzy uważają, że jest to największy jak dotąd skarb słowiańskich monet z XI wieku, który został odkryty na tym obszarze. Monety te są dowodem na intensywne kontakty handlowe i kulturowe Słowian z innymi ludami i regionami Europy. Jako ciekawostkę dodam, że były one rozrzucone na większym obszarze, ale większość z nich znajdowała się w glinianym garnku. Te oto artefakty również odkryli ochotnicy, ale tym razem zajmujący się ochroną przyrody. Trzecim znaleziskiem jest skarb z relikwiarzem z XI wieku, który został znaleziony pod podłogą kościoła w Grossraden. Archeolodzy mówią, że skarb składa się z relikwiarza w kształcie krzyża, który zawiera relikwie świętych oraz kilku innych przedmiotów, takich jak pierścienie, kolczyki, naszyjniki czy klucze.
Podkreślamy, że jest to unikatowy przykład sztuki sakralnej z okresu ottońskiego.
Pojemniki te są wykonane z brązu i ozdobione motywami roślinnymi i geometrycznymi. Datowane są na XI-XII wiek i należą do typu naczyniowego, czy inaczej mówiąc, mają kształt naczyń z pokrywką. Z opisu wynika, że się znacząco wyróżniają i były dowodem na występowanie wiary chrześcijańskiej w tamtych okolicach. Skarb poza biżuterią, pierścionkami i naszyjnikami z pereł posiadał także kaptorgę, czyli rodzaj pojemniczka noszonego na szyi, w którym pierwotnie przechowywano słowiańskie amulety lub pachnidła. Jak widzicie, skarby znalezione w Meklemburgii są niezwykle cenne i fascynujące. Dostarczają nam wielu informacji na temat życia oraz kultury Słowian w różnych epokach, a także o ich kontaktach z innymi ludami i regionami. Teraz zapraszam do drugiej części odcinka, a więc przejdziemy do odkrycia, które miało miejsce na terenie Polski. Tego ciekawego znaleziska dokonano w 2021 roku w pobliżu miejscowości Sidłowo w województwie zachodniopomorskim. Odkrycie to stanowi cenne źródło informacji na temat życia i kultury ludów z okresu epoki brązu. Znalezione przedmioty to nie tylko zwykłe ozdoby z brązu, ale jest to dowód na zaawansowany poziom kultury, który zaskakuje nawet doświadczonych historyków. Muzeum Oręża Polskiego w Kołobrzegu może teraz dumnie prezentować skarb z Sidłowa pochodzący z około 1700 bądź 1500 roku przed naszą erą. To znalezisko nie tylko zachwyca swoim wiekiem, ale także nietypowymi artefaktami. Warto dodać, że odkrycie miało miejsce przypadkowo, gdy archeolodzy natrafili na wysychający strumień niedaleko Sidłowa, tak jak wspominałem w 2021 roku.
To, co ujrzały ich oczy, to prawdziwy skarb. Naszyjnik ważący prawie 1 kg, mała bransoletka oraz bryłki brązu gotowe do przetopienia. Czy były to ofiary, a może jednak skarby ukrywane przed złodziejami? Czy może jednak specjalnie złożone depozyty? Na te pytania niestety odpowiedzi nie ma. Aleksander Ostasz, czyli dyrektor Muzeum Oręża Polskiego w Kołobrzegu, podkreśla, że tak duży skarb z tego okresu to prawdziwa rzadkość. Zawierał on ponad kilogram brązu, co w tamtych czasach było majątkiem wartym krocie. To odkrycie rzuca nowe światło na tereny północnej Polski, gdzie do tej pory nie odkryto podobnych artefaktów z epoki brązu. Depozyt zaliczany do ozdób typu Turyngia jest datowany na starszą część drugiego okresu epoki brązu, co oznacza lata, tak jak już wspominałem wcześniej, około 1700 rok przed naszą erą do 1500 roku również przed naszą erą. Wartość kulturowa i historyczna tego skarbu sprawia, że to jedno z najbardziej niezwykłych znalezisk w tamtym regionie. Ozdoby z Sidłowa wykonane są z wysokiej jakości brązu. Naszyjnik jest typu turyńskiego, co oznacza, że jego kształt przypomina kółko z trzema ramionami. Bransoletka jest typowa dla kultury unietyckiej, która w okresie epoki brązu zamieszkiwała tereny dzisiejszej Polski. Pomału kończąc dodam, że brąz to stop miedzi i cyny. Był on bardzo cenny w okresie właśnie epoki brązu, ponieważ do jego wytworzenia potrzebne były surowce, które były trudne do pozyskania. Dlatego właśnie znalezisko skarbu z Sidłowa jest tak wyjątkowe. Jeżeli interesuje Cię tematyka Słowian, to zachęcam Cię do obejrzenia moich innych materiałów. Polecam chociażby materiał poświęcony śladom rzymskich legionistów w Polsce, albo inny dotyczący genetyki Polaków i badań z 2023 roku. Miniaturki do obydwu materiałów wyświetliły Ci się teraz na ekranie. Jeżeli masz chęć, to zachęcam do kliknięcia w któryś z nich. A tymczasem dziękuję za wysłuchanie i do usłyszenia w kolejnym epizodzie. Cześć!